Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w podsumowaniu e, tego, co się dzieje ostatnio u nas w Valhalli. E, a dzieje się dużo, ponieważ ostatnio zaczęliśmy w końcu grać teamowo, zaczęliśmy grać nasze pierwsze turnieje. E, więc o tym po prostu wam poopowiadam i pokażę też skróty tych meczy, o, tego wszystko, jak to wyglądało.
Witam Was, z tej strony Maksym.
Maciek, Matias.
Cześć, z tej strony Piotrek.
Cześć, nazywam się Dawid.
Siemaneczko, tutaj Daniel Valhalla Dream.
Valhalla Dream. Więc zaczęliśmy od turnieju PenGuin, tak jakby zaczęliśmy turniej PenGuin i ClutchIT. Jednak to PenGuin był tym pierwszym turniejem, który zaczęliśmy jako nowy skład, jako nowa Valhalla Dream z, z nowym zawodnikiem. Pierwszy mecz zmierzyliśmy się na Vikings. E, pierwszy nasz mecz w naszym składzie i od razu taki nordycki, Valhalla Dream kontra Vikings. E, ciekawy mecz, na pewno mogło się go oglądać ciekawie, bo było dużo emocji. E, nie zagraliśmy źle tego meczu. E, szkoda tylko trolla, a potem pecha w dogrywce. Mm, szkoda, że dopuściliśmy do tej dogrywki, ale przez cały mecz wyglądaliśmy solidnie. Oprócz tej końcówki nie udało nam się go domknąć. No, śmiało można to nazwać trollem z naszej strony. Możecie zobaczyć to śmiało na podsumowaniu.
Widział Matias teraz na plecach, ale raczej się tego będą spodziewać, ale i tak Matias sobie poradził. Jest kołas na jego koncie, no i Matias teraz w sytuacji klaczowej, a po tym, co widziałem po pierwszych rundach, to ma szansę to ugrać! To jest zawodnik, który to umie, zrobił pierwszego killa, no i chyba będzie fake defuzować, raczej tak, dokładnie, fake defuzuje, słyszę teraz kroki, jest Matias! Ależ sklaczował jeden na trzy, cztery fragi na jego konto, ależ to teraz tutaj porobił, jest wynik trzy do zera, co to była za runda? Matias! Ty jesteś zdrowy? Co ty zrobiłeś? Teraz znowu ta sama taktyka co wcześniej. No i Beast X P T wyszedł z swojej drabinki, no i próbuje teraz ze swojej dziur, dziupli tam ugrać coś, ale syn teraz, ależ teraz strzelił, ależ to teraz, teraz zrobił. No i Master Box ubija swojego przeciwnika i też zabija. Co tutaj zrobił syn z fragiem w głowę? Co to jest? Co to są za gracze? Co to jest za mecz? Kolejne fragi, Needzik teraz ze swoim scoutem. Ma teraz skauta pod swoją kontrolą, Skyn teraz pikuje głowa. Co to jest? Dwunastą rundą leci teraz jakieś dwa granaty i teraz te wyjście przez smoka, ależ teraz timingowo Synth bardzo ładnie złapał swojego przeciwnika Beast X P. Jest teraz, wychodzi, ależ teraz próbował wyjść, ale jednak, jednak mu się nie udało. Minam, dla kogoś to nie zauważy, furura domu, Synth z następnym killem swojego przeciwnika leciutko. Syn teraz y, jest frag, no i teraz musi zrobić tego ace'a! Jest ace! Synth, to jest twoja runda, co ty zrobiłeś? To oczywiście, że T T była plantowana tak dosyć klasycznie, tak jak powinna być. A więc zobaczmy.
Jest teraz Necki, ależ teraz ładnie to zrobił. Needzik, znaczy się Needzik, zawsze zapominam. Kolejny strzał. Jest następny Needzik! Oj, oj, oj! Max Mastera, który jest w sumie, nie wiem, jakimś tryhardem tego Famasa. Jest teraz tutaj, czeka, zabija jednego, drugiego i teraz chyba trzeciego! Max Master co zrobił? Miona nie obiegówę, jakieś perfidne wejście, jakieś próba strzel strzelania, to ja z jakimiś fragami, z jakimiś headshotami. Needzik już zabija swojego gracza z Glocka na bardzo bliski dystans. Brudnopis jest teraz ustawiony na, na sajcie, no już zabójstwa, to ja z dwoma fragami, raczej będzie kolejna runda dla Vikings. To już jest przesada, żeby takie coś przegrać. Zobaczmy, Bakuczyński jednak pokazuje swojego fraga. Leci jakiś fleszyk, no i będzie nóż, będzie nóż, jest nóż, Matias, kosa! Ale to teraz zrobił! Ja się tego nie spodziewałem naprawdę. Rozstawienie na minimapie, leci teraz jakiś fleszyk, Beast T X P, bardzo ładny frag, ale z drugiej strony nie poradził Matias z zabójstwem frag za frag. No i jest Synth, który zabija swojego przeciwnika po asyście od Nedzika. Tutaj już, to, tutaj już to ja z bardzo ładnym headshotem w głowę. No i teraz Brudnopis, ale teraz Synth rozdaje głowy. Jest zabójstwo dla Syntha, no i mamy wynik piętnaście do jedenastu. Tutaj Matias z bardzo ładnym fragiem, ale nie spodziewa się swojego przeciwnika na pociągu. Ty, nie, nie dało się. Bakuczyński nie dał za wygraną. Dream za bardzo nie ma nic do stracenia, no co w najgorszym wypadku po prostu dogrywka będzie. Tutaj Best X P nie znalazł tego przeciwnika, Best X P z dwoma fragami. Już teraz Matias zostaje ze samą petką, raczej nie będzie szans coś zrobić. No i Best X P ewidentny M V P tej rundy. pięć, cztery na trzy, tymczasem Net ma tylko dwa H P oraz Kałacha, a więc będzie troszeczkę ciężko już. Bakuczyński zabija swojego przeciwnika, będzie raczej defuzowanie bomby, zostaje teraz sam Synth. Zobaczmy, co on zrobi. Wyskakuje, no ale nie było szans. No i mamy dogrywkę! Teraz zostaje sam Net, który musi to teraz ugrać. dwanaście H P i trzydzieści H P na Best X P. Że ja to dopiero po trzydziestu czterech rundach to wiedziałem. No i jest runda dla Vikings. A więc mamy wynik osiemnaście do szesnastu. Co tutaj się dzieje? Druga dogrywka i miejmy nadzieję, że będzie druga dogrywka, bo obie drużyny na to zasługują. No i Needzik co zrobił? Jaki strzał, zabija dwóch jednym strzałem. Bardzo ważny strzał. No i jest sytuacja dwa na dwa. Plantowanie bomby, już jest zabójstwo. Tutaj Brudnopis zostaje teraz sam. dwa H P. Rzuć tego Fabika, proszę. Zabijesz go tym. Leci teraz jakiś push. No i jest koniec! dziewiętnaście szesnaście. Koniec tego meczu, koniec tego niesamowitego, pięknego meczu, ale naprawdę przepiękny to był. Naprawdę.
No i następny mecz, który mamy w naszym repertuarze, to jest też owszem w turnieju PenGuin, mm, no gdzie jak już widzieliście, zaczęliśmy go od porażki, więc te pierwsze punkty nam uciekły, no ale walczyliśmy na drużynę Clutch Mix. Ciężko to nazwać jakimś tam widowiskiem, mm, przeciwnik, o przeciwnikach nie można powiedzieć, <laughs> o przeciwnikach nie można powiedzieć więcej niż to, że po prostu byli w meczu. Szybkie szesnaście zero i tyle.
Sytuacja pięć na cztery. Synth z kontaktem z Xavim i daje fraga. Max Master dorzuca kolejnego fraga. Kingus odpowiada na Ma- Matiasie. Ned, Ned daje fraga na Kingusie i Synth zamyka to spotkanie fragiem na Excelu.
No i po tym spotkaniu rozpoczynamy drugi nasz turniej, turniej ClutchIT, już zdecydowanie na wyższym poziomie niż PenGuin. No i tu wpadamy do grupy z drużynami Clutch, ClutchIT, czyli gospodarzy, juniorki i Factory Fox. No i w tym tygodniu mieliśmy tylko mecz z ClutchIT, który wygrywamy. Wygrywamy go w dogrywce dziewiętnaście szesnaście. Ten mecz już lepiej wyglądał, graliśmy go na nowej mapie, na nowej mapie w naszym składzie, bo wiem, że może niewiele osób może to kojarzyć, ale w poprzednim składzie, jak jeszcze nie było Neda, nie graliśmy Vertigo, nie mieliśmy tej mapy w naszym mapulu. A to proszę bardzo, wystrzeliliśmy yy, i wyglądało to nieźle moim zdaniem, wyglądało to nieźle. Początek był ciężki, początek był ciężki, ale mieliśmy potem ten to taki komfort po tej takiej jednej rundzie, którą, do której zaraz zobaczycie, tutaj przerwę yy, na chwilkę i będziecie mogli to zobaczyć, że po tej rundzie wzięliśmy to do siebie i się obudziliśmy i pocisnęliśmy z gonitwą.
Zobaczmy, rozpoczynamy tutaj już pierwszą połowę tego spotkania, rozpoczynamy pierwszą rundę tego spotkania. ClutchIT przeciwko Valhalla Dream, no i ClutchIT po wygraniu żywce zrobił oczywisty wybór, a więc grają po stronie antyterrorystów, a więc jest już entry frag dla terrorystów, teraz Kosteczek ma szansę coś zrobić, ma szansę na dwa fragi, no i bardzo ładne wykonanie z jego strony, wchodzi teraz na plecy, jest kolejny, jest frag numer trzy i cztery, jest, ależ teraz Kosteczek zrobił przepiękną rundę.
Dobra, to dokładnie była ta runda, od której się obudziliśmy, zaczęliśmy gonić, no i potem, oj, przepraszam, ee, <laughs> no i potem poleciał mm, Ace Neda, Ace Neda, który też ma dużo, dużo do walki. No i niestety, jak już dogoniliśmy przeciwników i ich wyprzedziliśmy, to znowu zaczęliśmy trollować i, i już to naprawdę było tak ślisko i blisko, żeby w ogóle ta dogrywka się odbyła. Ale się odbyła, no i w końcu udało nam się domknąć. Yy, dogrywkę zaczęliśmy po C T, było ciężko, ClutchIT yy, zaczęło mieć mocniejsze te terro, zaczęli nas troszeczkę przewidywać. Yy, ale kiedy już się zamieniliśmy i to my weszliśmy do terro, to z nowymi siłami docisnęliśmy ten mecz do końca i wygrywamy dziewiętnaście szesnaście i rozpoczynamy turniej ClutchIT w fazie grupowej z pierwszymi punktami.
Poleciało na bombsite B. No i będzie teraz strzelanina, będzie teraz bardzo ciekawie. Net z dwoma fragami, ależ on tutaj teraz zrobił. Bardzo ładnie rozdał z tego Maka dziesięć, bomba zaplantowana. No i mamy sytuację trzy na dwa, może być kolejna runda dla Valhalla Dream. No i tak się dzieje, jest runda dla Valhalla Dream. A więc będzie miał trochę ciężko drużyna Valhalla Dream. Jest bardzo ładny kill dla Sylfa, Net od razu zabił z Kołocha przez Smoka, a więc mamy dwa fragi dla terrorystów, sytuacja cztery na trzy.
A więc, a jest, a więc jest bardzo ciekawie, już Synfy ma kolejnego fraga na swoje konto. No już na plecach Player S z killem, no jest sytuacja trzy na dwa, trzy na dwa. ClutchIT ma szansę to porobić, ale jest bardzo ciężko. Na skarpecie jest już ustawiony Matias i o tym wiedzą w sumie antyterroryści, bo ma bardzo otwarta. No i Ned z killem, bardzo ładne wykonanie, no i chyba wiedzą, że jest na skarpecie jeden z graczy antyterrorystów. No i jest już kolejna runda. Te lecą teraz jakieś strzały pod bombsite'em B, może jakieś tutaj próba baitu, ale z tego co widzimy, to ustawienie antyterrorystów jest bardzo ciekawe. Czterech pod skarpetą, no i teraz dopiero jakiś wyjazd, no i jakiś rush zrobiony bardzo ładnie, Ned zabija swojego przeciwnika, Kosteczek oraz Devcox też z fragami, no i mamy sytuację trzy na trzy, a więc mogło się trochę opłacić, bo terroryści są w wielkim osłabieniu. Jest sytuacja trzy na trzy, no i Ned cały czas pod tą skarpetą ustawiony, będzie teraz jeden z graczy, ładny headshot, no i dwa headshoty teraz przez Neda, ma w sumie cztery K, no i ace w jego wykonaniu, przepiękna runda od Neda, no i mamy ace'a, lecą teraz pistoletami terroryści, będzie teraz jakieś wejście, no i to jest teraz dobry flash, to jest teraz dobre wykonanie, Matias z granatem, jest teraz kolejne zabójstwo, Matias trzeci, no i jest czwarty, no i piękna runda dla Valhalli, to właśnie tak powinno wyglądać. Mamy sytuację cztery do cztery na dwa, no i raczej nie będzie chyba próby odbijania, jest teraz Devcox, bardzo ładne zabójstwo, zostaje teraz sam, sam Matias, no i poradził sobie bardzo ładnie, Szymek, ko-, kolejny frag dla Matiasa, więc przepiękne wykonanie strzelać. Oczywiście na szczęście Valhalli to nie jest jakiś Mirage albo jakiś Dust, gdzie trzeba na daleko strzelać, a więc tutaj z P M można sobie poradzić. Bardzo kreatywny fleszyk teraz tutaj poleciał. No i jest od razu Mołotow na cement. Jakieś strzały teraz poleciały przez te ściany, no i od razu Mołotow też syn, bardzo ciekawy Mołotow rzucony przez niego. Już od razu palą się gracze, gracze terrorystów, trzydzieści H P mniej i to może być bardzo decydujące w starciu, bo na trzy strzały teraz są zawodnicy. Jest Needzik od razu z killem, no i jest kolejny, kolejny kill dla Synfa. Mamy teraz sytuację cztery na trzy. Jest bomba zaplantowana w tym momencie, dokładnie już zaplantowana, no i już Matias wchodzi przez tego tutaj smoka, jakieś strzały teraz poleciały, no i zostaje teraz tam Devcox. Jest ustawiony za tym tutaj wszystkim, no i Ned zabija swojego przeciwnika, no i mamy rundę dla Valhalli, a więc wszyscy kibice Valhalli mogą teraz odetchnąć z ulgą, bo mają teraz psychiczną przewagę, wynik piętnaście do czternastu i żeby teraz dowieźć do końca swoje zwycięstwo. Teraz jest runda o wszystko albo o nic.
Dobra.
Max Master, który zabija bezproblemowo. Jest teraz K cztery I T.
Niedobrze, on wejdzie pod...
Też Nika jest teraz sytuacja trzy na jednego. No i może być teraz clutch albo kolejna runda, kolejne sześć rund. Czy będzie dogrywka? Jest! Mamy dogrywkę! ClutchIT dowiozło w tym ostatnim momencie tu w tygodnia, miesiąca. Widzimy, że Kosteczek już ma bardzo mało H P, ależ kreatywnie ustawienie, bardzo ładny boost zrobiony. Headshot przez jednego z graczy.
Antyterrorystów, ale zabójstwo, co jest bardzo ważniejsze, teraz bardzo ładne full auto, prawie ładne, ale Matias co zrobił? Przez smoka zabił, no i zrobił jeszcze headshota kolejnego przez smoka. Po stronie terrorystów, po stronie tej słabszej dla nich, a więc będą mieli o wiele ciężej z tych ich trzema taktykami, rush A, rush B, rush mid. No i zobaczmy już pierwsze jakieś strzały, dwadzieścia cztery H P, dwadzieścia sześć H P mniej, co może być bardzo ważne w sumie w starciu, bo e, czy zabijesz w czterech strzałach, a w trzech strzałach to jest różnica, jak twój przeciwnik ma M K, jest już od razu bardzo ładny headshot przez Matiasa, Synth z killem, no i Net też zabija swojego przeciwnika. Za W P teraz celowany, no i Synth zabija w głowę, jest sytuacja pięć na jednego, ależ teraz piękna runda, Matias zabija, robi drugiego fraga w tej rundzie, no i jest runda dla drużyny Valhalla Dream. No może być jakieś ważne zabójstwo, ale Synth i Maxmaster z fragami. Jest teraz sam K cztery X D. Stres po jego stronie musi być ogromny. Poci się pewnie teraz bardzo mocno, bo to jest najważniejsza runda w jego życiu. W tym momencie może być teraz jedna z bardziej stresujących rund, ale nie! Synth to teraz kończy. Jest runda dla Valhalla Dream. Kończąca runda. Wynik dziewiętnaście do szesnastu. Jakieś przełamanie wreszcie z strony tej drużyny na bardzo mocnego przeciwnika. Zrobiła taki wynik, znowu dogrywka, ale tymczasem zwycięstwo dla Valhalli. Naprawdę muszę pochwalić obie drużyny, znowu obie drużyny, bo ClutchIT oraz Valhalla bardzo ładnie grali.
No i ostatni mecz w naszym wykonaniu, ostatni mecz w, w tamtym tygodniu, e, ostatni mecz w turnieju PenGuin. Czy teoretycznie, osta- o, może lepiej, ostatni mecz w fazie grupowej PenGuin. E, gramy na drużynę Fidżi. Bardzo ważny mecz, musimy go wygrać, jeżeli chcemy wyjść z grupy w turnieju PenGuin. Mm. I Fidżi musi wygrać, żeby wyjść, bo Fidżi też przegrało na Vikings, więc Vikings ma zapewnione sobie pierwsze miejsce w grupie, a my walczymy o wyjście. No i to już był mecz zdecydowanie lżejszy niż ten na ClutchIT. Tutaj już nie mieliśmy takich problemów od początku, już nie było tak jak w ClutchIT, że e, troszeczkę większy robili opór i... No i ClutchIT przede wszystkim trzeba im to przyznać, że mieli, mieli te pewnego rodzaju zagrywki, którymi nas zaskakiwali, też yy, dużo kontrowali naszych zagrań, yy, adaptowali się do tego meczu i uczyli się na bieżąco naszych zagrywek. Przez to, że mecz był trudny, musieliśmy na bieżąco wymyślać nowe rzeczy i zaskakiwać. Tak z Fidżi nie było jakiegoś większego problemu. Ten wynik się wydaje close, <laughs> ale to też poszedł trochę z naszej strony, bo ile tam było? czternaście osiem albo nawet piętnaście osiem. I też <laughs> mieliśmy drobne problemy z domknięciem tego meczu, a ostatecznie wyszło szesnaście jedenaście z delikatną dominacją, na pewno dominacją mentalną, bo czuliśmy się od początku do końca mocniej w tym meczu.
Matias z kolejnym fragiem. Net już po głowie. Net z kolejnym fragiem i Matias jeszcze dokłada kolejne trafienie i
Ale Matias! No.
niestety tego nie pokazałem, ale Matias zanożował przeciwnika.
No i po smokach będzie wjazd na bombsite B. Gdzie? Trzeba zaznaczyć, gdzie jest A W P S.
Zobaczymy, gdzie Needzik już z- zauważył przeciwnika i daje kolejną przewagę antyterrorystów. Już lecą mołotowy, lecą smoki od strony terrorystów. Ale niesamowicie duża luka w, w tych smokach. Net z kolejnym fragiem i czy dołoży kolejne trafienie? Dokłada kolejne trafienie, ale Śruba jeszcze w międzyczasie odpowiada i Net z czwartym trafieniem na swoim koncie w tej rundzie. Bardzo piękna runda i właśnie o tym mówiłem, że Needzik oraz Net z tymi snajperkami są bardzo mocni i bardzo dużą dają przewagę.
Gdzie jest Matias ustawiony?
Dokładnie tak, gdzie jest zostawiony sam Matias, to może być bardzo ciężka sytuacja, ale odbija mocno City'ego. Daje kolejne trafienie na Mat- Matias na Matiasie.
O, Matias, no.
I daje trzeciego fraga!
Ale to są łatwe fragi.
Ale Śruba odpowiada i ma sytuację i tak bardzo ciężką, gdzie Max Master wykańczy tą sytuację, ale Matias
No, Matias tu zakręcił.
jak tam zatańczył na bombsite B. Powiedziałbym, że wyglądało to jak jakieś piękne tango. Max Master chyba nie zauważony. Chociaż Kuzer jakby się go spodziewał. Jednak nie, Max Master z fragiem na bombsite B, tam jest jeszcze Matias z kałachem. Partner yy, Needzik już dochodzi do Max Mastera i Max Master z kolejnym trafieniem. I Śruba w sytuacji jeden na dwa. Czy da jeszcze oddech swojej drużynie? Zauważył Max Mastera, obija go bardzo mocno.
O, Max tu jakieś problemy z motowem.
Max Master sam siebie podpalił, ale Śruba obity do dziewiętnastu H P. Przez Mołotowa od Nedzika. Yy, dziwny smoke od Śruby. Fake planta i Needzik wychyla przez smoka. Ale myślę, że to i tak może być za mało, chociaż zauważył już Matiasa. I Matias pewnie wychyla i zabija Flapka.
Ale Matias wychyla.
I ktoś napisał na czacie, że Matias z Valhalli lepszy niż Matias z Fidżi. No i po statystykach statystyki to potwierdzają. No Matias bardzo dobre spotkanie, dwadzieścia sześć fragów, dwadzieścia cztery Max Master.
No i tak wygląda to nasze całe podsumowanie. To już jest tak naprawdę koniec tego tygodnia. Kończymy tym meczem na Fidżi yy, i zaczynamy wolny weekend, w którym możemy sobie odpocząć. Wyjście z PenGuin zapewnione, byliśmy z PenGuin. W ClutchIT jeszcze będziemy walczyć, ale zaczynamy od pierwszych punktów. Yy, jesteśmy na, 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 na górze tabeli razem z juniorkami, bo oni też wygrali swój pierwszy mecz. I tak to wygląda. Wygląda to dobrze. I ciśniemy w następnym tygodniu Po więcej tak naprawdę. Yy, Trzymajcie kciuki, dziękuję wam przede wszystkim bardzo za kibicowanie wszystkim, którzy byli obecni na, na czacie, na każdej transmisji. Dziękujemy komentatorom, dziękujemy przeciwnikom. Było super, trzymajcie się, na razie.